Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku serii Wygląda na szybki i dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym Mercedesie W piętnaście E-Performance. Przez ostatnie dwa sezony Mercedes wyraźnie cierpiał. Cierpiał przede wszystkim na brak wygranych, co na pewno dobrze nie wpłynęło na morale kierowców, czy nawet ludzi pracujących w fabryce Mercedesa. Dlatego wszyscy oczekiwali czegoś radykalnego, czegoś innego, całkowicie innego bolidu, innej koncepcji aerodynamicznej i wydaje mi się, że dostali to, co chcieli. Omówimy sobie dzisiaj W piętnaście od czubka nosa aż po końcówkę tylnego skrzydła. W sumie dość tradycyjnie już. Opowiem, dlaczego jeszcze wielu nowych rzeczy możemy się spodziewać od Mercedesa, a co zostało zmienione i to w niektórych aspektach dość radykalnie na nowy sezon. Zacznijmy sobie od oczywiście czubka nosa, bo Mercedes W piętnaście ma w tym sezonie przeprojektowany nos. Nie tak jak w zeszłych sezonach, łączy się z pierwszym elementem przedniego skrzydła, tylko jest tutaj zostawiona szczelina i ten pierwszy element sobie po prostu zwisa. Natomiast nos łączy się tylko z drugim elementem, podobnie jak w zeszłym sezonie w Red Bullu, podobnie jak w tym sezonie w McLarenie, Astonie Martinie i Ferrari. Z tej perspektywy jeszcze nie widać dobrze wszystkich detali przedniego skrzydła, ale skupmy się troszkę na samej końcówce, bo końcówka przedniego skrzydła wygląda bardzo, bardzo, bardzo podobnie do tego, z czym Mercedes kończył zeszły sezon. Nawet jeśli chodzi o pozycję tej lotki na końcówce przedniego skrzydła, ona jest w identycznej albo w bardzo, bardzo podobnej pozycji. To miało miejsce w Abu Dhabi w zeszłym sezonie. Na chwilę odpuśćmy to przednie skrzydło i przednią część bolidu i skupmy się na tych najbardziej radykalnych zmianach, które zaszły w Mercedesie W piętnaście, czyli nowe sidepody, nowe sekcje boczne, nowe wloty do sekcji bocznych i całkowicie przeprojektowany ten środek nowego bolidu. Widzimy, że same wloty do sekcji bocznych mają charakterystyczny kształt, taki bardzo mocno, może nie rozszerzający się, tylko nabierający wysokości przy samym monokoku. Przypomina to odrobinę rozwiązanie Alpine, przypomina to troszkę koncepcyjnie, jeśli chodzi o zastosowanie aerodynamiczne do tego rozwiązania, To, co stosuje od zeszłego sezonu Ferrari z S-Ductem. Mianowicie to rozszerzenie, przynajmniej ja tak przypuszczam, ma na celu zebranie tych wszystkich małych strat aerodynamicznych, które powstają na tych łączenia wszystkich elementów przedniego zawieszenia z monokokiem, po to, żeby to gdzieś wpadło sobie do środka, do, do chłodnic. Oczywiście to odrobinę będzie zmniejszało wydajność chłodzenia, ale przez to, że to powietrze i tak jest turbulentne, a także przez to, że przed chłodnicami następuje lekka stagnacja, czyli, czyli jakby to opisać, no, zacieśnienie się cząsteczek powietrza, więc i tak te straty w takim miejscu, gdzie jest ciśnienie bardziej dodatnie niż ujemne, ujmijmy to w taki sposób, nie jest w stanie wyrządzić takich szkód, jak w obszarach, gdzie to ciśnienie czy pole ciśnienia jest bardziej po tej ujemnej stronie, gdzie mamy podciśnienie. Widzimy także, że wlot im dalej od płaszczyzny symetrii bolidu, tym staje się węższy, po to, aby zrobić miejsce w tym obszarze na oczywiście to bardzo agresywne podcięcie. Natomiast samo podcięcie przypomina mi trochę to, co widzieliśmy już w Mercedesie w zeszłym sezonie, w tej zupdate'owanej wersji pod koniec sezonu. Jednakże to wszystko, co tu się dzieje, czyli ten, to, to podcięcie, gdzie to powietrze sobie tutaj płynie dalej w kierunku tyłu bolidu, wygląda to na bardziej radykalną ewolucję tego rozwiązania z zeszłego sezonu. Natomiast krawędź podłogi i te wszystkie skrzydełka i elementy, które widzimy na krawędzi podłogi, przypominają mi rozwiązania z zeszłego sezonu. Więc, więc tutaj oczekuję po Mercedesie jeszcze jakichś nowości w tym obszarze, co niewątpliwie zobaczymy w ciągu sezonu, ale zastanawiam się, czy zobaczymy już coś nowego podczas testu w Bahrajnie, czy może jednak to jest ta konfiguracja, którą będą testować w Bahrajnie. Ja bym stawiał na to, że tak, że to jest ta konfiguracja, którą najpierw pierwszego dnia zobaczymy w Bahrajnie, która wyjedzie na pierwsze kilometry testowe, natomiast dalej w kolejnych dniach możemy oczekiwać jakichś poprawek. Nie jest to tylko coś oczywiście, co Mercedes będzie uskuteczniał, tylko raczej wszystkie zespoły na gridzie. Mówiąc o sekcjach bocznych, mamy dalej ten koncept z opadającymi mocno w kierunku tyłu sekcjami bocznymi, razem gdzieś tutaj z wyłaniającymi się zjeżdżalniami. Do tego jeszcze za chwilkę wrócimy. Ale warto zwrócić uwagę także na samą pokrywę silnika, która też zmieniła się dość mocno w porównaniu z zeszłym sezonem. Mówiąc o tym obszarze, warto jeszcze zwrócić sobie uwagę na samą pokrywę silnika, bo w zeszłym sezonie pamiętamy, że Mercedes miał w tym miejscu takie charakterystyczne działa wyrzutowe, które miały za zadanie wyrzucać to gorące, bardzo turbulentne powietrze spod pokrywy silnika w kierunku beamwingu, w kierunku gdzieś dyfuzora, tylnego skrzydła, po to, żeby też troszkę poprawiać ich wydajność i pomagać generować jeszcze większy docisk. W tym sezonie Mercedes odchodzi od tego rozwiązania, poszli bardziej w kierunku mocniej upakowanej, bardziej ciasnej obudowy silnika w stylu troszkę Red Bulla. Natomiast nie zrezygnowali z bardzo ciasnego upakowania samej pokrywy silnika bardzo mocno przy skrzyni biegów. Podobnie jak McLaren, podobnie jak Ferrari, podobnie jak inne zespoły, które dążą do tego, żeby w tym obszarze górnej ściany dyfuzora pomiędzy właśnie elementami tylnego zawieszenia zrobić jak najwięcej takiego czystego miejsca, strudze powietrza, po to, żeby, po to, żeby mieć większą masę czystego powietrza, aby mieć czym po prostu pracować i czym móc generować ten docisk na tylnej osi. To, co nie zmieniło się w porównaniu z zeszłym sezonem, a tak przynajmniej by wynikało z mojej analizy porównawczej zdjęć, to jest kształt samego airboxa, który moim zdaniem bardzo, bardzo mocno przypomina to, co widzieliśmy w W czternaście. Podobnie nie zmieniły się lotki wokół halo, nie zmieniły się też same lusterka, sam kształt lusterek pozostaje moim zdaniem bardzo podobny do tego, co było w zeszłym sezonie. I to dobrze, bo Mercedes nie poświęcał czasu tym elementom, które nie mają większego znaczenia aerodynamicznie na, na bolidzie. Można je optymalizować wtedy, kiedy nie ma się innych dużych, wymagających czasu projektów aerodynamicznych. A jak widzimy po nowym W piętnaście, zdecydowanie Mercedes miał nad czym pracować, jeśli chodzi o sekcje boczne, jeśli chodzi o przednie skrzydło, prawdopodobnie jeśli chodzi o podłogę. Wielu detali podłogi nie widzimy, nie widzimy detali dyfuzora na tych udostępnionych materiałach. Na to będziemy musieli jeszcze poczekać. Zmiany widzimy natomiast w tylnym skrzydle. Wydaje mi się, że ta geometria tylnego skrzydła może być całkowicie nowa. Wskazywałoby na to, w jaki sposób ten obszar tylnego skrzydła został przeprojektowany. Nie wygląda on tak jak w zeszłym sezonie, kiedy ta końcówka tego górnego płata tylnego skrzydła była bardziej agresywnie jakby prostowana. Teraz widzimy jakieś tutaj małe zaokrąglenie na tej, na tym narożu tego górnego płata, więc stawiałbym na to, że albo jest to optymalizacja tych konstrukcji, które mieli już w zeszłym sezonie, albo nowy projekt tylnego skrzydła. Natomiast podobnie jak w zeszłym sezonie, mechanizm D R S zostaje ukryty w pojedynczym pylonie, tak jak i całe mocowanie tylnego skrzydła, przynajmniej to główne mocowanie tylnego skrzydła jest ukryte właśnie w tym pojedynczym pylonie. Jeśli obejrzymy nowe W piętnaście z innej perspektywy, to tak, tak, wiem, to są tylko rendery i to rendery, które mają kilka bardzo ciekawych rzeczy, które Mercedes chciał przed nami <laughs> ukryć. Między innymi jest to ta ukryta noga pod tylną nogą górnego wahacza. Jeśli pamiętacie mój film o McLarenie M C L trzydzieści osiem, to pamiętacie, że zarówno przednie, jak i tylne zawieszenie musi się składać z sześciu nóg. Dwie nogi górnego wahacza, dwie nogi dolnego wahacza, pull rod, push rod i drążek kierowniczy w przypadku przedniego zawieszenia. Natomiast ta noga ukryta przedniego zawieszenia byłaby całkowicie nielegalna, bo nie można mieć jakichś dodatkowych nóg też w zawieszeniu, które nie robią nic, więc tutaj albo grafik się nie postarał, albo jest to po prostu chęć zwrócenia uwagi na coś, co i tak nie będzie miało miejsca w rzeczywistości. Jedynie nad czym moglibyśmy się zastanawiać, to czy ta górna pozycja będzie ostatecznie na bolidzie, czy ta dolna. Wracając do sekcji bocznych. Mercedes prawdopodobnie ma dalej te zjeżdżalnie na górnej powierzchni sekcji bocznych. Nie jestem <laughs> pewien, czy jest tak w rzeczywistości, bo jednak te udostępnione materiały są bardzo skromne. Musimy poczekać do testów, żeby się przekonać, jak faktycznie te nowe mercedesowe sekcje boczne będą wyglądały w detalach. Jednak zakładałbym, że Mercedes dalej będzie wykorzystywał ten koncept ze zjeżdżalniami w swoim projekcie bolidu, choć tutaj nie ufam praktycznie w ogóle tym udostępnionym renderom, właśnie przez to, że Mercedes próbował nas na nich oszukać w ten czy w inny sposób. Tak samo przednie skrzydło na renderach udostępnionych przez Mercedesa wygląda kompletnie inaczej w porównaniu do tego, co wyjechało na dzień filmowy na Silverstone. A właśnie, co tam z tym nowym przednim skrzydłem Mercedesa i z tym nowym przednim zawieszeniem? Może zacznijmy sobie od przedniego zawieszenia, bo przednie zawieszenie moim zdaniem wygląda mocno podobnie do tego, co widzieliśmy w zeszłym sezonie. Raczej w przypadku W piętnaście jest to ewolucja rozwiązań z W czternaście. Mieliśmy oczywiście w W czternaście ten update mocowania przedniej nogi górnego wahacza od strony monokoku, czyli to są te punkty tutaj i one zostały w zeszłym sezonie, w ciągu zeszłego sezonu podniesione już właśnie do mniej więcej tej pozycji, którą mamy tutaj. Jeśli chodzi o owiewki, no nie będę tego teraz omawiał, bo to są bardzo, bardzo drobne detale, jeśli chodzi o analizę kształt ławiówek przedniego czy tylnego zawieszenia. Natomiast sama geometria przedniego zawieszenia, zarówno z tym, że na dole przedniego zawieszenia mamy układ oczywiście dolnego wahacza razem w płaszczyźnie z drążkiem kierowniczym, z kolei z tyłu mamy tą tylną nogę bardzo nisko opuszczoną po to, żeby uzyskać geometrię anti-dive, tą, która pozwala na to, aby ten przód pojazdu nie nurkował tak mocno na dohamowaniach, jak w przypadku bardziej tradycyjnej geometrii przedniego zawieszenia. Samo zawieszenie jest w układzie typu pushrod. Tutaj nie nastąpiła zmiana w porównaniu z zeszłym sezonem czy z sezonem dwa tysiące dwudziestym drugim. Mercedes pozostaje przy swoim koncepcie i to raczej dobrze, chociaż w przypadku Mercedesa nie byłbym taki pewien jak w przypadku Ferrari, bo Ferrari widać, że oni są bardzo zdeterminowani do tego, żeby dążyć własną ścieżką i własnymi siłami spróbować wygrać to Mistrzostwo Świata. Tutaj Mercedes miał przez ostatnie dwa lata spore problemy. Po pierwsze z porpoisingiem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, natomiast w zeszłym sezonie mieli generalnie problem z tempem. Jeszcze szybko zwrócę uwagę na wloty do przednich hamulców i tutaj nie ma drastycznej rewolucji, ale też ten obszar obecnie nie pozwala na jakąś ekstrawagancję i wiele, wiele innowacji. Nie wiemy oczywiście, co dzieje się w środku tego przedniego koła, czy w środku tylnego koła, bo tam już jeśli chodzi o upakowanie tych kanałów przepływowych, można zrobić bardzo, bardzo wiele. Dobra, to co z tym przednim skrzydłem, dlaczego jest tak dużo hałasu o nie? Popatrzmy sobie po pierwsze na centralną część przedniego skrzydła, a także na nos. Jeszcze wrócę na chwilkę do nosa, bo nos, nowy nos Mercedesa jest odrobinkę szerszy od tego, co mieliśmy w zeszłym sezonie. Nie jest tak smukły, jest odrobinkę poszerzony po to, żeby był prawdopodobnie wytrzymalszy. I to jest też trend w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Widzieliśmy to po Ferrari, widzieliśmy to zdecydowanie po Alpine. Widzieliśmy to też chyba po Astonie, gdzie ten nos też był odrobinkę poszerzony. Widzimy to po Mercedesie, ale widzimy w tej centralnej części jeszcze coś. I jest to nowa geometria czwartego elementu na przednim skrzydle i jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, bardzo innowacyjne rozwiązanie, jeśli chodzi o interpretację przepisów regulaminu technicznego, ale nie jest to coś całkowicie nowego, czego nie widzieliśmy już chociażby w zeszłym sezonie, bo Alpine w zeszłym sezonie pokazało lotkę przedniego skrzydła, która też wyglądała bardzo radykalnie, miała geometrię, przynajmniej jeśli chodzi o kształt końcówki tej lotki.
przedniego skrzydła, podobną do tego, co widzimy tutaj, czyli bardzo mocne wycięcie w tej centralnej części. To wycięcie wygląda tak, a nie inaczej też nie bez powodu. Nie bez powodu, bo jeśli byśmy porównali ten odstęp od płaszczyzny symetrii w Mercedesie, a w innych zespołach, to zauważylibyśmy, że pozycja Mercedesa jest zgoła inna i przypomina to, co widzieliśmy w poprzedniej generacji bolidów przed sezonem dwa tysiące dwudziestym drugim. Mianowicie jest to próba odtworzenia geometrii, która pozwalała na wygenerowanie tak zwanego wiru Y dwieście pięćdziesiąt, czyli Y dwieście pięćdziesiąt. Miało na celu to mocne zakręcenie strugi powietrza, która dalej zostałaby wypychana przez bargeboardy, a w naszym przypadku obecnej generacji bolidów przez ten najbardziej zewnętrzny płotek przy podłodze. I ta nowa geometria, która znajduje się w Mercedesie, nie będzie działała aż tak agresywnie w porównaniu do poprzedniej generacji bolidów, ale ta geometria, ta nowa geometria, którą widzimy tutaj na przednim skrzydle, pozwoli na wywołanie jakiegoś typu zawirowania, może niekoniecznie wygenerowanie samego wiru, ale już sama zmiana pola przepływu sprawi, że więcej powietrza może Mercedes będzie w stanie wypchnąć na zewnątrz, poza podłogę. Prawdopodobnie teraz zastanawiacie się, czy to rozwiązanie w ogóle jest legalne. Już odpowiadam, tak, moim zdaniem jest całkowicie legalne. I już wyjaśniam dlaczego. Przednie skrzydło musi mieć nie więcej, nie mniej jak cztery elementy. I teraz pytanie, czy to nowe rozwiązanie Mercedesa spełnia te warunki? No mamy oczywiście pierwszy profil, jeden, drugi profil, trzeci profil i ten bardzo mały czwarty profil, który wygląda jak taka mała listewka. W przypadku anglojęzycznych komentatorów nazywali to jako Legality Wire, ale to nie jest w żadnym wypadku Legality Wire. To jest prawdopodobnie pełnoprawny profil aerodynamiczny, który jest po prostu bardzo, bardzo mały. I teraz pytanie, skoro ten profil jest tak bardzo mały, a mamy przecież testy elastyczności przedniego skrzydła i przednie skrzydło jest obciążane różnymi siłami w różnych miejscach, to czy w ogóle to rozwiązanie ma rację bytu, skoro mogłoby prawdopodobnie się złamać? Nie, nie może się złamać i to przede wszystkim dlatego, że jeśli chodzi o tak zwany front wing flap, czyli tą lotkę regulowaną przedniego skrzydła, to ona w Mercedesie znajduje się tutaj. I widać, że ten mały fragment na tym przednim skrzydle jest w ogóle poza obszarem, który podlega obciążeniu w wysokości sześćdziesięciu newtonów. Jest to, będzie to niecałe sześć kilogramów nacisku na tą lotkę przedniego skrzydła, więc sam obszar tego bardzo małego profilku <laughs> aerodynamicznego będzie poza obszarem testów elastyczności czy testów wytrzymałości na przednim skrzydle. Jest oczywiście jeszcze wiele, wiele innych wymagań regulaminowych, jeśli chodzi o legalność przedniego skrzydła w tym obszarze, ale skoro Mercedes zdecydował się na takie rozwiązanie, to wydaje mi się, że możemy być pewni tego, że to rozwiązanie będzie w pełni legalne. Oczywiście inne zespoły będą mailowały jak szalone do F I A, żeby ustalić, czy faktycznie takie rozwiązanie jest legalne i jeśli tak, to, to dlaczego? Bo mogą uznać, że nie jest to zgodne z duchem sportu, ale moim zdaniem całkowicie jest. Wróćmy sobie jeszcze na chwilę do tyłu nowego Mercedesa W piętnaście i przyjrzyjmy się nowemu tylnemu zawieszeniu, bo zaszła tutaj nie lada rewolucja. Mamy w końcu zawieszenie w układzie typu pushrod, a nie tak jak to miało miejsce w poprzednich latach, zawieszenie w układzie typu pullrod. Jest to bardzo duża zmiana, bardzo wymagający projekt, bo musimy przeprojektować zarówno kinematykę tylnego zawieszenia, jak i prawdopodobnie skrzynię biegów, a właściwie obudowę skrzyni biegów. Mercedes zdecydował się na ten radykalny krok po to, żeby umożliwić powietrzu nową drogę w kierunku dyfuzora, w kierunku beamwinga czy beamwingów, w kierunku tylnego skrzydła, po to, żeby poprawić docisk na tylnej osi. I tak jak wspominałem o tym w filmie o Astonie Martinie, tak wspominam teraz, że jest to bardzo charakterystyczna geometria, bo nogi dolnego wahacza są bardzo mocno uniesione w stosunku do bardziej tradycyjnego rozwiązania, jeśli chodzi o kinematykę zawieszenia. I to by było wszystko na dzisiaj. Nowy Mercedes W piętnaście wygląda imponująco, wygląda jak świeżo co rozpakowany prezent. Wygląda dobrze, wygląda ciekawie, wygląda świetnie przez to nowe malowanie, ale nie mam pojęcia, jak szybki będzie to bolid. Na to musimy oczywiście poczekać do pierwszych kwalifikacji, nawet nie do testów, tylko do pierwszych kwalifikacji. Mam nadzieję, że to będzie zdecydowanie lepsza platforma rozwojowa w porównaniu z W trzynaście i W czternaście. I czekam, aż będziemy mogli zobaczyć jeszcze więcej ciekawych detali tej nowej konstrukcji stajni z Brackley. Dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrybujcie mój kanał i widzimy się już wkrótce.